Alicja, Nie wracam. Anna Hnatowicz. Jan, I store my fear and my pain in the nape of my neck. Sarah James, Playhouse. Zuta, Wszystko ja, wszystko my. Julia Kamińska, Sublimacja. Ania Szlagowska, Pierwsza płyta. Wiktor Waligóra, Czekam na świt. Luiza Kalita, Od nowa. VHS, Epka. Liwka z papieru. Dopamina, Dzień się nie skończył. Matylda i Łukasiewicz, Matka. Dominika Płonka, Dominika Daniela. Lina, Po tobie zapach.